Dzień konia, czternastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zrzuty na zrzutach. Tu mamy takie zrzuty ludzkie, ale weszliśmy na kolejną, czwartą w dniu dzisiejszym sztukę. Też tak trochę wisi w powietrzu. Co to jest? Usmak? Usmak chyba. Ale bielutki. No super. I co my tu mamy? Jest? Jest. Podnosimy. Ale bielutka. Piękna. Usmaczek nieduży. No ale około kilograma będzie miał. Super. Czwarta sztuka w dniu dzisiejszym. Tamte trzy poprzednie, w tym jeden olbrzym około cztery kilogramy. Mój, mój rekord, moja życiówka. Odniosłem do samochodu, samochód